Cześć, witam na moim kanale Ja To Kręcę. Jestem dzisiaj na Jurasówce. Jurasówka jest to mała stacja narciarska niedaleko Tarnowa, na której jestem bardzo często z całą rodziną i tu miło spędzamy czas. Jeżdżę tutaj przy różnej pogodzie. Dzisiaj jest może trochę mgliście i po opadach śniegu, ale spróbuję zmontować filmik z różnych okresów mojego tutaj pobytu i zachęcić Was tym samym do przyjeżdżania na Jurasówkę. Stacja narciarska dysponuje dużym parkingiem bezpłatnym. Z parkingu przy dobrej widoczności można zobaczyć Tatry.
Przy stacji znajduje się wypożyczalnia oraz szkółka narciarska. Instruktorzy z tej szkółki nauczą wasze pociechy fajnej, dobrej jazdy, a co najważniejsze, w rozsądnej cenie. Przy bacówce znajduje się taras widokowy, z którego możemy obserwować szusujących narciarzy i podziwiać panoramę najbliższej okolicy. W bacówce można zjeść, napić się, ewentualnie przy chłodniejszych temperaturach na zewnątrz ogrzać się przy kominku. 550 metrów nad poziomem morza, piękna pogoda słoneczna, mało narciarzy na stoku i w takiej scenerii będę dzisiaj zjeżdżał. Wszystkie trzy trasy są dzisiaj czynne. Przejedziemy się na początek trasą numer 2. No to zaczynamy. Trasa bardzo łatwa, muzyka gra, instruktorzy uczą dzieci jeździć, także można tu się wybrać ze swoimi pociechami i na pewno będziecie zadowoleni. Po tym zakręcie kawałek prostej, twarda trasa, można bezpiecznie szusować i po około 30 sekundach jesteśmy już przy wyciągu. Talerzyk na górę wywozi nas wzdłuż trasy numer 1.
Trasa numer 1 na Jurasówce. Trasa numer 3. Przy trasie wiata rozgrzewająca. Tu najmłodsi uczą się jeździć na nartach pod okiem wykwalifikowanych instruktorów, którzy fajnie to robią i dzieci chętnie korzystają z ich nauki. Najmłodsi na trasie numer 3 podczas nauki wyjeżdżają na górę za pomocą wyciągu talerzykowego. Jestem tu często, prawie tak często jak mój kolega jeżdżący w lecie na ryby. Obsługa wyciągu jest bardzo miła, w razie potrzeby zawsze Wam pomoże. Słuchajcie, szykują się nowe atrakcje w ośrodku Jurasówka. Rozmawiałem przed chwileczką z właścicielem Jurasówki i już w lecie tego roku na Jurasówce rusza 100-metrowy dmuchany ślizg wodny, 9-metrowa dmuchana ścianka wspinaczkowa, zjazd tyropolski nad taflą wody, eurobungee, zdalnie sterowane statki, samochody, tor kładowy, rywalizacja terenowa, Wakacyjne półkolonie dla dzieci. Także naprawdę super oferta się szykuje i tym bardziej będziemy jeszcze przyjeżdżać na Jurasówkę. Tak wygląda Jurasówka 9 marca, w dniu moich urodzin, które od paru lat staram się spędzać na stoku, na nartach.
Wszystkiego najlepszego!
Dziękuję, że oglądaliście do końca mój film. Cieszę się, że mogłem spędzić te urodziny na Jurasówce.
Takiej pięknej scenerii,
Teraz wracamy do domu na dalsze świętowanie. A dziękuję tutaj bratu prezent, karnet na dzisiejszą jazdę, jak również od właścicieli Jurasówki drugi karnet. Także cieszę się, że doceniają starych klientów.
stałych klientów
Jesteśmy z Jurasówką od samego początku.
i do końca,
Także zapraszam wszystkich na narty na Jurasówkę.
bo warto.
Dziękuję.
Cześć! Dobra, dzięki.
Dołącza się jeszcze obsługa wyciągu.
O.
Aha, o Jezus, faktycznie, popieprzyłem.